Czy uprawianie sportu zawsze dla Was będzie oznaczało dobre zdrowie? Chcę dzisiaj przekonać Was do obejrzenia historii Jacka, jednego z klubowiczów klubu Męskie Zdrowie. Przytrafiła mu się bardzo ciekawa, ale dosyć przykra historia i powinna wszystkich Was zmusić do refleksji, w jaki sposób we własnym Waszym życiu uniknąć tego typu przykrej sytuacji, jaka właśnie Jackowi się przytrafiła. Zapraszam zatem na historię Jacka.
Podczas zawodów sportowych narciarskich w Zakopanem, przejeżdżając metę, straciłem przytomność. Miałem zawał, piętnaście minut byłem reanimowany przez kolegę. Gdyby nie on, no to dzisiaj byśmy nie rozmawiali. I będąc tam w szpitalu, byłem na sali z ludźmi z zawałami, ze sportowcami. Ja wcześniej myślałem, że sport i będąc aktywnym, ja się chronię przed miażdżycą. A to niestety nie. Sport w żaden sposób nie chroni mnie przed miażdżycą. Chroni wyłącznie zmiana diety. Plus aktywność jest ważna oczywiście. Ona, ona musi być kontynuowana i musimy być aktywni, ale jakby aktywność nie zabezpiecza. Ja tak myślałem, wielu moich kolegów tak myśli. Niektórzy już pod wpływem rozmowy ze mną i podesyłania filmów zmieniło zdanie, ale no większość jeszcze dalej myśli, że uprawiając sport i odżywiając się tradycyjnie, chronią się jakby przed miażdżycą, że miażdżyca jest im obca. No niestety, niestety tak nie jest. Ja to potwierdzam i, i wszystkim mówię, że sam sport nie wystarczy. Nie? Sam sport nie wystarczy, bo można wylądować tak, jak ja wylądowałem. I nie miałem w ogóle zielonego pojęcia, że ja mam jakiś problem. Się okazało, że mam potężny problem miażdżycowy. pięć procent przeżywa taki zawał. Wcześniej byłem totalnym ignorantem. Ja w ogóle nie łączyłem diety z, ze zdrowiem. Tak? Jakby dieta to, to była jedno, zdrowie to było drugie.
Tak.
No oczywiście to wszystko się zweryfikowało i dziś całkiem inaczej myślę.
Właśnie na takie tematy rozmawiamy w klubie Męskie Zdrowie. Rozmawiamy o tym, jak zabezpieczyć się przed tego typu problemami zdrowotnymi, jak być bezpiecznym i być również w dobrej formie. Jeżeli Ciebie to interesuje, zachęcam do subskrybowania mojego kanału na YouTubie, zachęcam do kliknięcia dzwoneczka, tak abyś był zawsze powiadamiany, jak tylko pojawia się jakiś nowy materiał. No i oczywiście zachęcam Cię do wejścia w poczet naszych klubowiczów, zachęcam do wstąpienia do klubu Męskie Zdrowie. A dzisiaj dzięki i cześć.